Ojciec mówi, no tak, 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 tylko że jak wychodziłaś na randkę, to miałaś ją z tyłu. Krótka historyjka. Kobieta ładna z grupy Barbie, tak bym ją określił, dzwoni do serwisu samochodowego i mówi tak: proszę państwa, ja kupiłam tydzień temu u was samochód i mam potężną awarię. Nie wiem, co to jest, musicie to jakoś zreperować. No ale co się stało? Pyta rozmówca. Ponieważ mam źle ustawione lusterka. Ponieważ jak spojrzę w te lusterka, to w każdym widzę samochody, a przecież powinnam widzieć siebie. Historyjka oczywiście rodzinna, rzecz się dzieje w domu rodzinnym. Dorastająca, dodam, że ładna córka wraca do domu wieczorem z pierwszej randki ze swoim nowym chłopakiem. I ojciec mówi: siadaj, kochanie, bo muszę coś ci powiedzieć. Nie wiem, czy widziałaś, że masz tu z przodu w rajstopach taką dziurkę małą. A tak, mam, mówi córeczka, a to nic wielkiego, rajstopy to się nowe kupi. Ojciec mówi, no tak, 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 tylko że jak wychodziłaś na randkę, to miałaś ją z tyłu. W domu synek przychodzi ze szkoły, bardzo zadowolony, ale tak podejrzanie zadowolony, więc ojciec taki lekko zaniepokojony pyta: Stasiu, a co ty taki jesteś dziś zadowolony? Taki wróciłeś uśmiechnięty ze szkoły. No bo pani nas pytała i tylko ja znałem odpowiedź na to pytanie. A o co was pytała pani nauczycielka? No ona pytała nas, kto położył pineskę na jej krześle. Historyjka jak zawsze króciutka na dzień dobry. Tatuś zabrał swojego małego synka do ogrodu zoologicznego po raz pierwszy. Jadą, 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 wchodzą i synek mówi: tato, a dlaczego te goryle tak jakoś spode łba na nas patrzą? Nie, nie, synku, spokojnie. To jeszcze nie zoo, to jest kasa. Kto tam? Policja. O co chodzi? No przyszliśmy porozmawiać. A ilu was tam jest? No dwóch. No to porozmawiajcie ze sobą.
Otóż młody chłopak relacjonuje mamie podróż z ojcem autobusem. No i mówi, wiesz, mamusiu, jechaliśmy właśnie w autobusie z tatą i tato bardzo poprosił mnie nagle, żebym ustąpił miejsca pewnej pani. A mówi mama, no bardzo ładnie, syneczku, widzisz, bardzo dobrze tato zwraca ci uwagę, jak należy postępować. Tak, mamo, z tym, że chodziło o to, że ja siedziałem u taty na kolanach.